Dzień dobry. Wczoraj poznaliście słówko besmirch, besmirch, które w języku polskim oznacza rzucać cień, skalać, oczernić na przykład czyjąś reputację. To besmirch means to harm the good reputation of someone or something. Spójrzcie na przykład. He besmirched the good name of his family. He besmirched the good name of his family. Czyli on skalał dobre imię swojej rodziny. Na dzisiaj przygotowałam Wam przymiotnik sluggish. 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 Sluggish w języku polskim ma bardzo wiele znaczeń, między innymi niemrawy, ociężały, ospały, powolny, wolno działający. So sluggish means not moving as quickly as usual. Not moving as quickly as usual. Czyli nie poruszający się tak szybko jak zazwyczaj. Jest to podstawowe znaczenie tego słowa. Możemy powiedzieć: Tom woke up feeling tired and sluggish. Tom woke up feeling tired and sluggish. Tom obudził się, czując się zmęczony i ociężały, i ospały, i niemrawy. Do zobaczenia next time.